I parę lat później usłyszałam takie zdanie, że menedżerowie czy liderzy dzielą się na dwie grupy, takich driverów, którzy są za kierownicą, sterują i ciągną wszystko ze sobą, i lifterów, takich, którzy wznoszą, pomagają, wspierają i że obie te grupy są bardzo potrzebne. I teraz jak na to patrzę, to myślę, że ja właśnie jestem takim lifterem, takim kimś, kto wspiera, kto podnosi, kto pomaga rozwijać skrzydła. I sama wiem, jak mi to pomogło w życiu spotkać taką osobę, więc też staram się być taką osobą dla innych. Ale wracając do twojego pytania, zdarza mi się nadal zapominać, więc dużo rozmawiam z ludźmi, staram się otaczać takimi osobami, które też mi czasem przypomną o tym, że jestem ważna i że moje działania rozwojowe, mój własny rozwój też ma znaczenie. Ja też lubię się rozwijać, lubię się uczyć nowych rzeczy, więc myślę, że to, ten, ten learner, którego też gdzieś w sobie mam, też mi trochę pewnie pomaga.